Cześć, z tej strony Moro635, podłoga OG, a ze mną jest Downberry.
Siema, siema.
W dzisiejszym odcinku nagrywamy Bed Warsy Challenge bez wełny. Ja dłużej wam nie będę już przedłużać i zaczynamy.
Nie.
A więc dał nam mapę cyrk. No i co? Mam nadzieję, że będzie się na niej dobrze grało. Jak coś w prawym dolnym rogu macie napisany serwer, jego IP. Dobra, widzowie, ja już idę sobie szybko kupić.
Nie można wełny, nie? To glina jedynie.
Co? Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jeszcze jeden leci.
Wisi, widzę właśnie.
Plecy masz.
Nie, uciekli, poszli sobie.
<laughs> Ty, bo ja nie mam bloków. Kilof kupuj, bo to jest najbardziej opłacalne.
Zapomniałeś?
Kilof kup. I zbierz stąd. Z lewej strony zbierz.
Mam, idzie, idzie jeden. Jest jeden. Dwóch jest. Zginąłem się.
Zabił mnie, ma pół serca. Kurde, nie mam beda. Widzowie, to będzie ciężki odcinek.
To będzie cięższe niż myślisz.
To będzie ciężki odcinek, musi nam dobrać gówno jakieś.
Ucieka, ucieka. Jeden leży, jeden leży. Drugi nie wiem, co próbuje odkręcić.
Ty, czekaj, jest bez wełny, ale nie powiedzieli, że nie możemy niszczyć wełny.
No właśnie. Ile kosztuje łuk? 12 zł, no za cholerę.
Zieloni nie mają beda! Hehehe, walcie się, S! Może, że zabiję jednego. Dobra, a więc druga mapa to jest Coxcraft. Mamy tutaj takie łóżko. Donberry. Nie chcę cię martwić, ale nasza taktyka musi wyglądać płynnie, nie? I ja mam plan. Lecę do nich TNT jumpem. Więc i musisz golda wywalić.
Jak spieprzysz TNT Jumpa, to cię...
Nie, jestem debilem.
To ci mam loda?
Jestem debilem.
Ała.
Widzowie, sorry za to. Nie robiłem wam cięcia. Mam minigolf jednak.
Mini golf mapa.
<laughs> Jednak minigolf. Szybko to trzeba lecieć zabudować. Wejdź, zbierz dwa golda, dwa golda zbierz jeszcze. No, dawaj, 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 dawaj.
Jest.
Dzięki, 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 dzięki.
Pik. Pik gameplay. Pikaśny.
Są już tu, jest już tu, jest już.
Są już.
W tył, tył poszedł, tył poszedł.
Gdzie?
Leć z drugiej strony. Deda ma. Drugi.
Biały leci.
Maloła. Dobra, chodź split, split do bazy. Wchodź w generator. Dobra, jednak ta taktyka nic nie dała.
No nie no, beda nam rozwalił.
No i po łóżku.
Mogłeś lecieć.
Ale on szybko buduje.
To dobra, będzie też po mnie.
Nie, o, co? Dobrze gra. Tak. Albo ma killaurę, ale wątpię.
Nie, nie gra dobrze, bo ja bym ich rozwalił, tylko że ty trochę jesteś słaby bez obrazy, nie? Ale no, trochę...
Ja wiem, że jestem słaby.
Dawaj, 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 szybko.
Muszę iść zabudować chyba.
Nie, wełnę kupiłem, jestem debilem. Podniosłeś.
Ja kupiłem.
Ty, zabudowywuj, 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 zabudowywuj.
Aż ty kurde, nie potrafię sobie nawet strzelić.
Patrz, ja im pokazuję, wywalam tą wełnę.
O, będzie chyba TNT.
Weź, pilnuj, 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 pilnuj. Musisz się nim zająć.
On poszedł, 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 poszedł.
Morscy na nich lecą.
Morscy. Aha, teraz idzie na nas. Tak, tak jak myślałem.
Ja walę TNT jumpa.
A, on mnie zrzucił? Zrzucił mnie. Chyba ma kilof.
Zabił mnie.
A mnie zrzucił, ale ja nie wiem, czy on ma kilof, czy nie.
Zdążył skopać.
Dobra. Zdążył.
Cofaj, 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 cofaj. Kupuj sobie miecz. <laughs> Mogłeś zaczekać na splita, kurde.
Jaki? Kamienny?
No. Stój między tymi blokami najlepiej, między dwoma blokami.
Mam.
Między tymi stój, między tymi stój. Między tymi! Między dwoma! Zobacz, tu stań. I nie wchodź, nie wchodź. Po prostu będziemy wchodzili co jakiś czas. Bo to jest split, rozumiesz? Tak możesz zebrać pełny generator. Widzowie! <laughs> Pora na ryzyko.
Morski jest. Ma full irona miał.
Dobra, widzowie! W tej rundzie potrzebujemy bardziej spiąć dupę, bo jeśli to tak nie może być, bo tą grę będziemy tak to grali w nieskończoność. Więc ja wpadłem na zarąbisty pomysł.
No wool challenge.
Już zapewne macie jakieś 20 minut odcinka, więc pora spróbować bardziej się walić w graczy. Kiedy się nie ruszasz, no to ja wolałem stanąć się na splita. Nie, jestem... Analne dziecko ze mnie jest.
Znowu wełnę kupiłeś. Dobra, idę obudować szybko.
Za dużo gram chyba w Bedwarsy, nie?
Instynkty takie, nie?
Ja pierwszy trochę mi żeś dużo dał tych bloków. Wali we mnie, wali we mnie. Pół serca.
Leży.
Gdzie jesteś?
Siema, chcesz się przekopywać przez moje materiały? Ja jestem bogatym graczem Bed Wars. Bo mi dała pieniądze. Żebym się budował takimi droższymi. Jestem na nich. Dobra, możemy się już w nich dojeżdżać. Mamy most, mamy wszystko.
Bo dwóch się na mnie skopało.
Będę to musiał, widzowie. Nie, jestem debilem.
Co żeś zrobił tym razem?
Zgaduj, co kupiłem znowu.
No, wełna challenge.
Widzowie, ja wiem, to miało być bez wełny, ale to chyba miało być zasada, nie możesz kupić wełny. <laughs>
Bum.
Nie idziesz do generatora, jak nam będą rozwalili?
Oni tu będą szedli na pewno.
To niech idą, mnie stać.
Oni tu będą...
Mnie stać na zabudowanie. <laughs>
Robimy
Jest już! Mają okna.
obmurówkę. No nie, nie da się okna zabudować. Ała.
Kurna. Dobra, ja dla ciebie to wygrywam.
Ale cel. Okej.
No nie wiem, co to jest za gra!
Aha.
Się buduj. A ci już są w połowie mostu. Nie! Spadłem!
Aha.
Leci na nas.
A ciekawe, czy wziął kilof, czy nie. Czy tak będzie czekał?
Nie.
Oczywiście, że nie. Siedzi tu.
Leci od razu w nich.
Leży.
Lecimy. Full.
Full, bez niczego. Ja nawet nie mam bloków do budowy.
A co ty myślisz?
Aha, oni mają end stop. A ty masz kilof? Bo ja nie.
No mam. Jakby oni wiedzieli, co mamy za challenge!
Siema.
Funny moment robimy.
Spadł, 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 zrzuciłem go. Kolega wpadł w swojego trapa.
Drugi prosto w dziurkę wpadł. Tam była taka jedna dziureczka, której nie dobudowali. S! Chyba to będzie pierwsze udane zaczęcie.
Dobra, ja ich obiłem mocno. Mocno ich obiłem teraz. Jeden ma 2, drugi ma chyba 6.
Dead.
Nie damy im żyć.
Dead.
Leżą?
No i znowu kupiłem wełnę, ale tylko raz. Dobra. Powstrzymałem się.
A jestem zajebisty w tą grę, nie?
Mhm. Wreszcie coś potrafisz. Bez obrazu. Dobra, ja im zabieram bloki. To są cenne bloki z ich łóżka.
Tutaj śmiesznie nie jest wełna, więc zajebiście. O, mam 12 wreszcie na zbroję golda. Zajebiście.
Panie, ja z ich łóżka będę kradł teraz z każdego łóżka mocniej obudowanego. Będę kraść bloki. Jestem złodziejem. Wygramy to. Widzowie.
Wygramy to jak nic. Okej.
To się nazywa skill.
Biały idzie na siebie. Do różowego generatora znaczy się.
Nie idzie.
Jest. Nie, to ty. Czekaj, my jesteśmy biali. Cymbał.
Czekaj, aż się skapniesz. Dobra, widzowie, ja wam nie chcę teraz tak bardzo przedłużać. Więc wam... Albo dobra, w sumie nie walę.
Nie walisz?
No nie walę cięcia.
Nie walisz?
Bo ja robię szybki speedrun. Jedno łóżko już dead.
Czerwoni na nas będą szli. Nie, idą na niebieskich full force'em.
Aj, zabił mnie. Nie miałem zbroi, a chłop miał zbroję kupioną.
Masz wszystkiego golda.
Ja pieprzę. To wygląda zadowolenie, nie? Jak wszędzie masz taką glinę. I w ogóle admin tutaj lata, bo widziałem wyciągający item.
Czerwoni są tam i oni się patrzą na ciebie, więc ja bym uważał. Dobra, poszli se. Od różowych nikt nie idzie. Ja dosłownie jedyne co robię przez ten mecz, to pilnuję bazy albo atakuję.
Nie! 4 diaksy! 4 diaksy!
Żółci są u czerwonych. Teraz czerwonych będą zajechiwać. Chyba. Czerwoni nie mają łóżka, no. Żółci im zniszczyli. Czerwony się buduje na górę swojej bazy bez powodu.
Jak coś ja w większości słów nie rozumiem, bo ty cały czas mówisz żółty, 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 czerwony, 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 czerwony.
Żółty wychodzi jak idiota.
Próbował zniszczyć fireballem i mu się nie udało. Co jest dla mnie śmieszne. I na żółtego skoczył i po żółtym chyba będzie. Chyba że czerwony spadnie jak cymbał.
Ja pieprzę, co to jest za gówno?
Czerwony TNT nie trafił.
A żółty robi sobie sklejkę na bazie.
Ale tam się dzieje akcja. Ej, ale ten żółty...
Bloków mi brakło! Panie, żółci mają walniętą wielką sklejkę na bazie.
Żółty się obronił przed czerwonymi.
I może byś chociaż zaczął chodzić na diaksy.
Akurat potrzebuję 12 na łuk.
Może byś chociaż zaczął chodzić na diaksy.
Ja będę zajebisty z łuku. Aha, po łóżku mamy?
O cholera.
Wraca się, cofa się, cofa się.
Nie, te bloki nas sabotują. To nam miało pomagać. Ej, czekaj. Wełny nie możemy używać, nie? Znam patent, jak to ominąć. Ej, below.
No.
Znam patent, jak to ominąć. Co to jest? Co to jest, co ja mam w ręku?
Ej, bo coś się zgliczowało.
Patrz, co to jest? Czekaj, co to jest?
Chest? Skąd masz chest?
Wieżyczka, wieżyczka.
Aha.
Wieżyczka jest z czego stawiana?
Z dobrych rzeczy.
Z wełny. O cholera, o cholera, potki, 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 chodź tu, cofaj.
On sobie będzie inwiza chyba strzelał. O mój Boże. Ja nie wiedziałem, że tak się da.
Co to jest za gra?
Jakbym go trafił z łuku, to by było zajebiście, ale ja nie mam cela.
Co to jest za gra? Bloków nie mam, bloki mi przynieś, szybko. Speed.
Staram się.
Speed.
I miss the rage.
Ty, bo oni się zabudowują.
Przerzuciłem.
Co?
Przerzuciłem bloki. <laughs> Przerzuciłem bloki.
Ej, bo oni się zabudowali. Co to jest, co? Co? Ty, bo oni muszą też nagrywać challenge. Jakiś.
Oj. O, wylądowałem poprawnie.
Już myślałem, że powiesz... Myślałem, że powiesz, przerzuciłem drugi raz.
<laughs> Szkoda, że to się nie nagrywa.
Chodź tu. Nagrywa.
Mamy im zniszczyć to łóżko, czy nie?
Panowie, idzie do was teraz ekipa wyburzeniowa. Proszę nie robić pochopnych ruchów.
TNT?
Radzę się odsunąć.
TNT ich może zdamage'ować. To jest ten cały...
Co to jest? Chłop ma cheaty.
Oni mają jakieś...
Odpaleniec.
Cheaty. Siema!
Ja! Jeden zginął, drugi zginął.
Dead! Dead!
Poszli.
Ten, co zamiast...
A, coś...
Nie no, kupię wełnę. Ten, co mi zamiast pomóc, postanowił sobie stać.
O!
I się gapić.
<laughs> Tak, stałem. I no TNT chyba prawie postawiłem. Prawie. Keyword prawie. I ogólnie do nas skaczą TNT.
Co?
Czerwoni do nas skoczyli. Nie ma ich jeszcze. Ej, ty mówiłeś, że ty wełnę przez przypadek kupiłeś, nie? Teraz mi się pierwszy raz zdarzyło chyba wełnę kupić. Co to za kontrapcja?
Zbieraj diaksy, zbieraj diaksy, zbieraj diaksy.
Idę sharpness kupić. Mogę od razu sharpness kupić. Sharpness.
Taki kontratak, że nie mają już beda. I teammate'a też jeden nie ma. <laughs>
<laughs> Co to? Śmiech jak kurde z One Piece masz.
Jak to wygramy, to ja mam już wolne, ja już nigdy więcej nie nagrywam bedów.
Też się jaram.
Chyba że na 20 lajków pod tym odcinkiem, widzowie, nagram bedy.
20 lajków. Ogromna liczba. Ogólnie ten gold, ja nie wiem, gdzie może być gold, szczerze.
<laughs> Dead. <laughs> O nie, leci do mnie profesjonalista. Z żelaznym mieczem. Ej, potrzebuję pomocy.
Gdzie ty jesteś?
Środek.
Widzę cię. Ja się nie podbuduję za cholerę tam. Nie mam bloków. Do tego już czekaj. A TNT jumpa nie zrobię, bo to jeszcze nie jestem gotowy na to. Ja nawet nie potrafię szybko bridge'ować, a ty gadasz, nie?
Parkour.
Ty jesteś na tych, na niebieskich, nie?
Panie! Ja jestem na bazie niebieskich mam jak zbroję! Teraz się role odwracają!
Aha, i zaczął spierdzielać. I stoi, stoi, czeka, stoi. Na co on czekał?
Na co on czekał w ogóle?
Aha, już widzę, o co chodzi. Oni... <laughs> Ja teraz chłopowi zakładam strefę, jakbym miał cheaty. Oni grać nie umią.
Aha.
To mamy free win.
Serio?
Niech lepiej mi teraz oni spieprzają stamtąd, bo to już jest mój teren.
Leci. Leci ziemniak. Idzie.
Kiwaj dupę.
Aha, nie, on se idzie zbierać. Aha, i spierdziela przed tobą. A gdzie oni w ogóle mają beda? Tak jak różowi? Aha, oni mają po drugiej stronie mapy beda, no to zajebiście, nie?
Weź, że mi wypieprzaj z tym.
4 diaksy, mogę ulepszyć prota. Ulepszyłem prota. Ja TNT Jumpa nawet nie próbuję.
Oni już beda nie mają.
Aha, to już po nich. Dosłownie. A może i mają, bo coś długo ci zajmuje.
Nie no, jak mają?
Nie, nie mają jednak. Mieli, może mieli, ale nie mają. Ważne jest to, że nie mają.
Jakbyś ty zobaczysz na odcinku w ogóle.
Okej. Jestem, idę tam. Pamiętasz, jak się z jedną drużyną bawiliśmy dosłownie chowanego? Alanek! Alanek spadł! Prawie spadł.
No i zdedał. Elo! Wygrana! Widzowie, to by było na tyle. Trochę się wynerwiłem. Bilo, nie wiem, jak się bawiłeś. Ja się wynerwiłem i się bawiłem.
Nigdy więcej nie gram z tobą w bedy, może.
Widzowie, na 50 lajków Bilo zagra w bedy, a na 20 następny odcinek z bedów, więc na 20 lajków namówię Bilowa, żeby zagrał bedy.
Nie, będzie 0 lajków pod filmem.
Informacja do was, w opisie macie Tipeee link, możecie podesłać hajs, przyda mi się na nowe sprzęty. Na ten moment będę zamawiać sprzęty pod live'y, a potem sobie zamówię nowe mikro, bo by się przydało.
Au. Siema.
No to my graliśmy na Coxcrafcie, najlepszym serwerze w Polsce od bedów i najtrudniejszym. To by było na tyle, no i pa pa!